Cześć, witam Was na moim kanale. Mamy piątek, portal świeci się na niebiesko, to oznacza, że są podwójne szanse na trafienie epików, legend z Ancient Shardów. Jeden z najbardziej lubianych przez graczy eventów. Także dzisiaj pootwieram shardy, zwłaszcza że jeszcze mamy fuzję, o którą walczę na wszystkich trzech kontach. No i od tego chciałem zacząć, ponieważ wszyscy martwili się o to, jak będzie wyglądał próg punktowy na Champion Chase. No i Plarium tutaj nie zawiodło. Oczywiście nie zawiodło, nie zawiodło w negatywnym znaczeniu tego słowa, ponieważ popisali się, naprawdę wielkie świństwo zrobili, podnosząc próg do poziomu trzech tysięcy sześciuset pięćdziesięciu punktów. Jak to mówi Mateusz Borek, ktoś tam pomylił odwagę z odważnikiem. No to jest tak paskudna zagrywka z ich strony. Nie, naprawdę spodziewałem się, że będzie podobnie jak z, Gniut, z Newtem, gdzie podnieśli to do, od standardowego poziomu do trzech tysięcy dwustu punktów, a teraz o kolejne czterysta pięćdziesiąt punktów e, to przebili. No jest to tak słaba zagrywka, zwłaszcza że jest to sama końcówka. Ktoś, kto starał się, y, robił tą fuzję, mimo że jest cięższa niż zwykle, to robił to, bo potrzebuje czempiona, przyda mu się czempion do teamu Unkillable. Chciał takiego czempiona, y, poświęcał czas, zwłaszcza na telefonie, jeżeli ktoś y, gra tylko na telefonie, to zajmuje to naprawdę dużo czasu, potrzeba dużo zasobów, a na koniec dostaje w twarz y, czymś takim i pewnie nie jedna osoba w tym momencie żegna się po tym całym wysiłku i po tych wszystkich zasobach wydanych, żegna się z, z Emikiem. Także fatalna, fatalna zagrywka. No ale to tyle, jeśli chodzi o narzekanie. Teraz przejdźmy do tych milszych rzeczy i pootwierajmy trochę shardów. Na głównym koncie mam sto czterdzieści, w tym momencie sto czterdzieści sześć shardów. No i zobaczymy, co mi tu wpadnie. No mam nadzieję, że w końcu wpadnie mi Harima, Nekmotar. To jest chyba dwójka czempionów, których chciałbym najbardziej. No ale ostatecznie zobaczymy, co los przyniesie. I okej, leci pierwsza dziesiątka. No na razie niebiesko. Pierwszy Gryzold, Jar, jeden epic tylko w pierwszej dziesiątce. Kaden, też całkiem dobry czempion. Anax, bardzo fajny D P S na Clan Bossa. Jerank.
I zobaczmy, Vildrax, to była fuzja. Gdyby mi wpadł Epic, właśnie o tym nie pomyślałem, gdyby wpadł mi Epic, który jest potrzebny do fuzji, to byłoby, byłoby całkiem fajnie. Mógłbym już resztę eventów do końca sobie odpuścić. Skuramis. Muszę go sobie zrobić. Słyszałem dobre opinie o tym czempionie. Yy, fajnie byłoby go przetestować. Szaman. No na razie, na razie nic, co by mi się mogło przydać. Ani żadnej legendy tym bardziej. No i no niestety pierwsza dziesiątka samych rarek. Kolejny Missionary już się pojawił dzisiaj. No i to tyle. Słabo. Słabiutko. No i nie mówcie, że druga. No i kolejna dziesiątka. Na razie wygląda to wszystko bardzo, bardzo słabo. Criordan the Blue, Lethelin. Lethelin chyba w poprzedniej fuzji. Wtedy by mi się bardziej przydał. No. Trzecia dziesiątka z samymi rarkami. Ugo bardzo dobry epic. Tarklehain to jest darmowy. Lucia. Jakąś legendę może? O! Jest! Jedno i drugie! Isbale, czyli resztę już mogę pominąć. I jest pierwsza legenda, Sethalia. Akurat dosyć niedawno już ją trafiłem, także jest to, jest to duplikat, no ale zobaczmy, co ona potrafi. Jest to dobry czempion, nie powiem, jest to dobry czempion. Na A jeden tutaj mamy H P Burn, sześćdziesiąt procent szans na jednego przeciwnika, na A dwa usuwa wszystkie debuffy z jednego naszego celu, potem umieszcza block debuffs na dwie tury i leczy tego czempiona o siedemdziesiąt pięć procent jego max H P, także bardzo duży heal. Leczy pozostałych o dwadzieścia procent ich max H P i napełnia ich turn meter o piętnaście procent, jeżeli są w pełni wyleczeni. A trzy. Tutaj mamy sto procent szans na usunięcie wszystkich buffów z wszystkich przeciwników, potem obniża turn meter przeciwników o dziesięć procent i napełnia nasz turn meter o, również o dziesięć procent. Obniża turn meter wszystkich przeciwników o dwadzieścia procent i napełnia na, o, nasz turn meter o dwadzieścia procent, jeżeli usunie pięć lub więcej buffów.
I jeszcze mamy aurę, zwiększa resistance we wszystkich miejscach o pięćdziesiąt procent. Także to jest Setalia. Wczoraj prawie wrzuciłem ją na sześć gwiazdek. Akurat ostatecznie zdecydowałem się na innego czempiona, ale jeszcze, jeszcze do wymaksowania Champion Training troszkę mi zostało. No na pewno to będę robił, bo, no bo legendarną książkę chcę zgarnąć. Także jeszcze będzie miała swoją szansę. Ok, jest jedna legenda, ale mam nadzieję, że wpadnie coś jeszcze. Visionary, Stylus. Mam nadzieję, że coś padnie. Ale jestem już zadowolony z, yy, z Epika. Uj, bardzo słabo, bardzo słabo. Jeszcze sześć zostało tutaj pojedynczych. Tenasil. No, przydałby mu się już buff. Troszkę już mocno odstaje od obecnych standardów. Czy w tych jeszcze ostatnich jakiś, jakaś legenda się trafi? Dwa ostatnie. No i niebiesko, niebiesko bardzo. No i skończyło się na jednym. No i <laughs> Soulbound Boyer na koniec. Skończyło się na jednej legendzie. No kropka czerwona, no to nie tutaj. Tutaj czerwona kropka jest, no bo mam... A jeszcze w Sylwanu Młotrze jest ktoś. O, Criordana nie miałem. Okej. Więc przyda się. Mogę go też zrobić i po pobawić się nim na Fire Knightie. No i tutaj Isbale to przede wszystkim no chyba czempion, który mnie najbardziej cieszy w tym otwieraniu, ponieważ w tym momencie odbiorę sobie jeszcze te dwie. No w sumie mogłem najpierw nagrody zgarnąć i odebrać sobie trzecią od razu. Także tutaj no jestem na razie pierwszy, ale jeszcze pewnie jeszcze sobie pootwieram w niedzielę. Bo mam dużo dżemów, więc pewnie dokupię sobie trochę dokupię sobie trochę e, shardów i na koniec otworzę, licząc, że coś tutaj jeszcze wpadnie. I czwarty epic. No i teraz co? Tylko ich podlewelować, akurat jest Champion Training, więc idealnie wrzucić ich, wrzucić te wszystkie panie na pięć gwiazdek i, i będzie już fuzja zrobiona. Ok, pierwsze konto, epic dobry, legenda, z legend, jeśli chodzi o legendy, słabiutko. Przechodzimy dalej.
Na drugim koncie mam sto czterdzieści osiem shardów, także bardzo podobnie. Troszkę więcej chyba nawet. No więc co? Tutaj zaczynam. Mam nadzieję, że w końcu tutaj, gdybym Duchess trafił, byłbym absolutnie w niebo wzięty. Lorn in Anchorite w pierwszej dziesiątce. I na koniec Urticata, całkiem dobry poisoner na clan bossa. U, sypie epikami. No tutaj też w sumie nie pogardziłbym e, Isbale. No ale zobaczmy. I kolejny Hoskarul. No ale no najbardziej oczywiście czekam na legendy. No nie dawajcie mi, no niestety, dyszka rarek. Tego nie chcę oglądać. Nigdy. Relic Keeper. I, no i to tyle. Coś to nie jest mój dzień. A, jeszcze wracając do... No nie mówcie, że znowu będzie dyszka. Wracając do eventu Extra Legendary Event, tak, pokazywałem, otwieram na tym koncie. No okazało się, że musiałem otworzyć jeszcze jeden shard, dostałem na Clan Bossie następnego dnia jedną i, i właśnie Sacreda, otworzyłem i wpadły legendy. Wpadł nowy Jag, który akurat był na dziesięć iks. I kolejny, chyba czwarty na tym koncie. Jest legenda. Kto to jest? Cupidus! Tak! W końcu mogę tutaj zrobić duet Cupidus Venus. Fantastycznie, no. To mnie bardzo, bardzo cieszy. Wracając, y, i drugi tam był Ruel. E, bo tutaj Cupidus swoim wejściem mi przerwał. Fantastycznie, z tego się bardzo cieszę. E, Venus niedawno trafiłem, teraz jego. I co my tutaj mamy? Na A jeden atak A O E atakuje wszystkich i obrażenia rosną o piętnaście procent, jeżeli cel ma na sobie jakiś debuff. Na A dwa atakuje wszystkich przeciwników, sto procent szans na, yy, na H P Burn na dwie tury. Także nie jest to tylko dobry nuker na arenę, ale też jako champion z H P Burn się przydaje. I na A trzy tutaj umieszcza Increase Attack na sobie na dwie tury, potem atakuje jednego przeciwnika. Mamy pięćdziesiąt procent szans na to, że wrzuci H P Burn na wszystkich przeciwników na dwie tury, jeżeli kogoś zabije. Tego debuffu nie można rezystować. I jeszcze bardzo fajny pasyw. Atakuje, atak, atak zadaje dwadzieścia pięć procent więcej obrażeń. Zawsze atak, kontratakuje, jeżeli jest zaatakowany i to się dzieje, jeżeli Venus jest e, jeżeli Venus jest w tym samym teamie, więc jak się tutaj robi? Ubiera się go w Stone Skin, robi się go bardzo wolnego i tylko czeka się na to, aż przeciwnik będzie atakował. On wtedy będzie atakował, kontratakował swoim A jeden, e, zadając bardzo, bardzo dużo obrażeń. I jeszcze jest aura, zwiększa atak we wszystkich miejscach o trzydzieści trzy procent. No, także z tego się bardzo cieszę. W końcu będę mógł się tym duetem pobawić. Ale jedziemy dalej. Jeszcze parę shardów zostało. Kinagashi, szaman. Idziemy dalej. W tej dziesiątce nic ciekawego za bardzo nie było dla mojego konta. I druga legenda, kto tym razem? Queen Eva. Jedna z najgorszych legend. To jest taki, e, no w zasadzie to jest farmer na, na arenę i, znaczy na arenę, na kampanię i to tyle. Ciekawe, którą już ją trafiłem. Na A jeden tutaj atakuje jednego przeciwnika, mamy heal reduction, na A dwa jednego atakuje dwa razy i mamy block revive, na A trzy, dlatego s-, y, przez ten skill jest, y, tak dobra jako farmer. Nie jest najszybszym farmerem, ale jest bardzo łatwa i tania w bud-, w zbudowaniu. Y, atakuje wszystkich przeciwników, obniża, y, turn meter o dwadzieścia procent, resetuje cooldown, y, wszy-, jej skillów, jeżeli kogoś zabije, ma piętnaście procent już wbudowanego critical, y, critical rate i jeszcze ma aurę, zwiększa critical rate w, e, wszystkich miejscach o dziewiętnaście procent. Także dodając to plus to, to, e, bardzo nie, niewiele trzeba jej crit rate'u dać. No ale no jest to champion, jest to legenda, jedna z legend, która najbardziej buffa potrzebuje w tej grze. No ale druga, przynajmniej więcej niż na, e, na głównym koncie. Tutaj nic ciekawego. No, dajcie coś. Kalia i na koniec Reaper. Tereska, Lorn znowu. Od niego zaczynaliśmy na tym koncie. I jest trzecia legenda! Rafmatap. No nie na szczęście. Akurat już go mam na tym koncie, więc to nie jest nowość, ale yy, kiedy to było? W środę? W czwart-, wtorek trafiłem na niego pięciogwiazdkową duszę. Teraz go znowu trafiłem. No to też jest jedna z gorszych legend w grze.
Tutaj na A jeden atakuje jednego przeciwnika, mamy pięćdziesiąt procent szans na wydłużenie czasu trw-, cooldownów, e, jednego skilla na celu na dwie tury. Szanse rosną do stu procent, jeżeli przeciwnik ma, e, pięćdziesiąt procent albo mniej H P. Na A dwa tutaj mamy A O E Provoke, e, i wrzuca block damage na siebie na jedną turę. Provoke też jest na jedną turę. Na A trzy mamy Increase Resistance i Reflect Damage na wszystkich, wrzuca to na dwie tury. I na pasywie jego resistance zwiększa się o pięćdziesiąt, e, jeżeli jego aktywne skille nie są na cooldownie. Czyli w zasadzie na, na początku, e, kiedy zaczynamy walkę, to wtedy to się dzieje. I jeszcze jest aura, zwiększa resistance we wszystkich miejscach o sześćdziesiąt punktów. Ok, to była ostatnia pełna dziesiątka i jeszcze osiem. No na drugim koncie ilościowo zdecydowanie lepiej. No, jeden bardzo fajny czempion, dwójka, yy, słabych, nie dość, że duplikatów, to słabych. No cóż, tak to bywa. Ale nie będę narzekał. Z Cupidusa się bardzo, bardzo cieszę. I może na koniec jeszcze Isbale. Chociaż akurat na tym koncie mam, zdobyłem dwadzieścia pięć ekstra fragmentów, yy, robiąc ten drugi Summon Rush. Przynajmniej pierwszy próg zdobyłem, więc tutaj i tak sobie coś już mogę pominąć. Pewnie Dungeon Divers ostatni pominę. No i nie było na koniec epika. Także no, zobaczmy, jak to tu wygląda w tym momencie. A na pewno zgarnąłem wszystkie, e, wszystkie nagrody, jak to się postanowi pokazać. Nie wiem, czy u Was też, ale ostatnio strasznie dużo czasu zajmuje się ładowanie tych ekranów z, z turniejami. No więc nie chce mi się na to czekać. A jakaś kropka czerwona. Aha tak, no kropka czerwona jest przez Cupidusa. Coś jeszcze? No i to tyle. No cóż, drugie konto yy, skończone, a teraz przechodzimy na free to play, bo tam będzie najwięcej emocji ze względu na ten horrendalnie wysoki próg, jaki, yy, jaki nam zaoferowali. Nadszedł czas na konto free to play. Tu mam pięćdziesiąt siedem Ancient Shardów, no i tutaj trzymajcie kciuki, żeby udało się do tego progu dojść. Parę epików tylko potrzebuję.
I będzie ok. Jest pierwszy Grunge Killjoy, jest już drugi Luria, no i trzeci. No fantastycznie Tomoe, Tomoi. Yy, także jesteśmy na dobrej drodze. Gdybym tutaj trafił tego Epika Isveil, tutaj byłoby to fantastyczne. Z tych trzech, no Faction Wars powiedzmy, nie, nie są to jakieś super epiki. I jest kolejny Chonoru, o, ona jest słabiutka i bardzo nie lubię. Poza tym nic ciekawego. Idziemy dalej. I kolejny Spider. Aox. Tutaj już lepiej, jeśli chodzi o epików. Aox jest bardzo fajny. Spider jest do-, niedoceniany, ale też jest całkiem dobry. Ruora, Duedan, Hoforis. Bez szału. No bez szału. Na razie bez szału. Na razie najbardziej cieszę się z ilości tych epików, bo to są punkty. I jest legenda, i Sepulcher, i Narma. Okej. Czy Narmę tutaj potrzebuję akurat? Sepulcher jest fajnym epikiem. Mamy tutaj Decrease Attack, mamy Increase Defense. Co tutaj Narma oferuje? Na A jeden atakuje jednego przeciwnika trzy razy i mamy pięćdziesiąt procent szans na wydłużenie czasu trwania trzech losowych debuffów na jedną turę. Na A dwa atakuje jednego przeciwnika, sto procent szans na wrzucenie Decrease Attack, dodatkowo leczy wszystkich o piętnaście procent jej max H P. Leczenie zwiększa się o dwa procent za każdy poison na przeciwniku. I na A trzy atakuje jednego przeciwnika, mamy sto procent szans na umieszczenie trzech poisonów i poison sensitivity na trzy tury. No i szczerze na tym koncie nie wiem, czy ona mi się jakoś super przyda, bo mam już, e, po prostu... E, Boże, jak on się nazywa? Nie chcę oceniać. Corvisa, Corvisa. Corvis, który też ma Decrease Attack, yy, ma yy, Poison Sensitivity i dużo poisonów, także no to jest zdecydowanie lepsza wersja yy, Narmy. Ale legenda wpadła, to jest pięćset punktów, także jestem już spokojny o zrobienie tego eventu. Zobaczmy, czy jeszcze coś tutaj ciekawego wpadnie z tych pojedynczych. Jeszcze pięć. Jakby jeszcze jakiś epic wpadł, kolejne dwieście pięćdziesiąt punktów. Zawsze to jest potem mniej zużywania, e, innych shardów. No dajcie jeszcze epika jakiegoś.
I znowu niebieski. I na koniec, jeśli chodzi o niebieskie, no też rarka. Najbardziej creepy rarka w grze. Zobaczmy, jak to punktowo wygląda. Pewnie tak jeszcze zaraz otworzę dwa sacredy. No, bardzo blisko, znaczy punktowo. Trzy, no, w sumie patrzcie, jak dobrze poszło. W sumie nawet nie będę, to znaczy, że nie będę sacredów otwierał. Dokończę to zielonymi shardami i tak będę musiał je otwierać. Chociaż powiem wam, że nie. Jak to wygląda z książkami? cztery i pół tysiąca. Nie, pójdę, otworzę, pójdę po książkę. Książki się jak najbardziej przydadzą. Yy, więc otworzę to sobie. Co my tu mamy? A, Missionary. Już dają epików, to niech dobrych epików dadzą. In, o! I to jest bardzo dobry epik. Rektor, fantastyczny epik. Mamy Perfect Veil, dużo leczenia. Tutaj mamy Revive z leczeniem na pasywie. Takich epików chcę widzieć. Ok, więc to tyle, jeśli chodzi o otwieranie. Pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie, rob-, nie robicie, a jak subskrybujecie, to dajcie łapkę w górę. To jest najlepszy sposób na wspieranie mojego kanału, na promowanie moich filmów, żeby wyświetlały się innym, e, innym osobom na YouTubie. Ok, pochwalcie się w komentarzach, kogo wy dostaliście, a już się żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć!